Próba mikrofonu. 121.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na uroczystości z okazji 101. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Serdecznie witam mieszkańców stolicy, w szczególności dzieci i młodzież, które przybyły tu wraz z rodzicami i opiekunami. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tradycyjnie witam także turystów i zapraszam do pozostania z nami. Ponieważ do rozpoczęcia uroczystości mamy jeszcze trochę czasu, zapraszam Państwa na koncert Orkiestry Wojskowej z Siedlec, która ma ponad 70 lat.
Potężny, nie? Wielki.
Panie pułkowniku!
Dzisiaj muzycy orkiestry grają w Warszawie z okazji 101.
Raz, dwa, trzy.
rocznicy.
Panie pułkowniku!
Uroczystość na żywo rządzi się swoimi prawami. Cały czas w tle słyszycie Państwo, że dowódcy pododdziałów sprawdzają swoje mikrofony. To oni będą składać meldunek podczas uroczystej odprawy warty. Do orkiestry wojskowej z Siedlec w latach 1950 oraz wykonać specjalną wiązankę melodii patriotycznych metronomii. Szanowni Państwo, dla młodego pokolenia te starsze utwory wojskowe stają się coraz bardziej.
Raz, dwa, trzy. Panie pułkowniku!
Panie pułkowniku, usłyszymy jeszcze nie raz.
Co? No.
Szanowni Państwo, dla młodego pokolenia te starsze utwory wojskowe stają się coraz bardziej historią. Dlatego tak ważną rolę spełniają goszczące na uroczystościach orkiestry wojskowe. One nie tylko przywracają blask wspomnieniom, ale przede wszystkim próbują ocalić je od zapomnienia. Już za chwilę wystąpi dla Państwa Orkiestra Wojskowa z Siedlec, dowódca orkiestry jest pan Tadeusz Towarzyszy pan Zając, grupa Matelin.
Muzyków i mundurowych.
Odwróć się, Wojtuś.
Punktualnie o godzinie 11 dokonuje się zmiana posterunku honorowego przed grobem nieznanego żołnierza. Zmianę dokonują żołnierze Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego.
Co wam mogę zrobić?
Ale chodź, tu wózeczek przyjedzie.
Weź tylko nas.
Nie wiemy, zobaczymy. Stoję przy eksponacie 12. Ja czajka przy 12.
Przed Państwem Orkiestra Wojskowa z Siedlec. Przypominam, dowódca orkiestry kapitan Dariusz Kaczmarski w towarzystwie tamburmajora
Bo ładunek jak jest, to taki się wystrzeli i koniec, nie?
Powitajmy ich wielkimi brawami.
Tutaj raczej nie możemy przywozić takich zabawek jak ładunki. Jakby który odstrzelił, to co wtedy? Musiałbym zapłacić za to.
Czyli pan kupił to samo, co to Optykę Steinera. Aha. My też sobie wzięliśmy. No też tam chłopaki z tego też korzystają.
Tak, broni widziałem. Nie
Ile?